W poprzednim odcinku. Tutaj, dobra, do wody włożyłem, to ma cholerny sens. Przegrałem w jedną grę i obiecałem jej, że po prostu no tak się zdarzy, że powiem, no. No i masz, no i mam nadzieję, że się cieszysz. Pójdę potem, a co tam, pójdę potem, prawda? Lepiej iść potem niż iść nie potem, więc... Siemano, to was z tej strony Neskot, dzisiaj witam was w nowym odcinku 7 Days to Die. Jest to nowa alfa, Alpha 6, Alpha 6, na którą długo czekałem. I szczerze mówiąc, skąd się doczekałem? Dodali naprawdę sporo, tylko nie dodali tego, na co czekałem, czyli tego, że można ukrywać się tak jakby przed zombie. Tego jeszcze nie ma i tak samo nie dodali jeszcze systemu, który pozwala na odpychanie zombiaków, ale Alpha 6 jest i to jest najważniejsze. Żeby ją aktywować, trzeba po prostu wejść na Steama, kliknąć prawym przyciskiem myszy właściwości i zaznaczyć, że chcesz udzielać się jakby w testach bety, bo to jest beta alfy 6, tak można by to nazwać. Jest taki sens? Nie ma według mnie, no okej. Zacznijmy sobie grę. I tak. I powiem wam, że pojawił się nowy, w sumie tutaj dodali drugą stronę tak naprawdę. Dodali to, czyli nie wiem, łączenie się, nie wiem w sumie, co to jest tak naprawdę ten nad, ale jeżeli macie ochotę poczytać trochę o tym, to wejdź na ich stronę i tam macie wszystko wypisane. Ja wam jeszcze trochę powiem o tym, co tutaj dodali. Nie będę wam tego pokazywał na kreatywu, ponieważ na kreatywie, na cheat mode, bo po prostu nie widzę w tym sensu, bo nie dodali tego aż tak dużo, żeby... Znaczy dodali tego naprawdę sporo, tylko nie dali itemów nowych tak jakby, które mógłbym wam pokazać. Wiem, że dali nowe narzędzia z bodajże Stone'a, czy czegoś tam. Dobra, to co? Zacznijmy sobie w sumie, co będziemy czekać, prawda? Pojawił się nowy, czekajcie, pojawił się nowy ekran, co będzie w następnym odcinku. Będzie ten Stealth System, będzie Smooth Terrain, teraz dodali dwa, czy tam dwa nowe biomy, albo jeden nowy biom. Jeszcze będzie Zombie Wake System, czyli tak jak na przykład jest w DayZ. Nowe lokacje, tutaj widać jakiś stadion, czyli już coś jest fajnego. Mądrzejsze boty, można by to tak nazwać? Pewnie tak. I w sumie to tyle, o czym mógłbym teraz powiedzieć wam w tym, co będzie w nowej alfie, tak jakby. Więc przejdźmy do gry. No i tak, ja na pierwszy rzut oka oczywiście nic się nie zmieniło, ale dopiero jak otworzymy mapę, to zobaczymy, jest o wiele tego więcej. Proszę bardzo, wiem, że dodali trzy nowe stacje benzynowe, dodali nowy biom, to jest bodajże ten obiom, tutaj o. I biom ogólnie chyba całe to o, tutaj o, to jest, co jest nowy biom, czekajcie, oddalimy sobie, patrzcie, jaka teraz ta mapa jest wielka. Dodali randomowe spawny dla ludzi, dla nowych playerów, dla ogólnie, teraz nie widać takich gwiazdek, widzicie? I dodali ogólnie teraz są randomowe, nie wiem dokładnie, w którym miejscu to może być, wiem, o, widzę, że dodali też nową rzeczkę, ale gdzieś tak porozstawiane po mapie, zapomniałem, to gdzieś jest, prawda? Mapa wtedy wcześniej kończyła się bodajże tutaj o, tutaj o, na tym o terenie tak jakby i tego w sumie nie było, tego wyżej. Tutaj są jakieś nowe lokacje, tutaj są nowe lokacje.
Itp. Itd. Dodali nowe rzeczy. W sumie, a właśnie, pełne udźwiękowienie tego, co robimy w menu, czyli, znaczy w tym menu w sumie. Pełne udźwiękowanie, jeżeli chodzi ogólnie o rzeczy, o to, co robimy, psujemy itp. Itd. Wiecie, no w takim sensie. To dokładnie tak naprawdę nie wiem. Czekajcie. Aha, tu chodzi o to, żeby... To jest tutorial, jak i co zrobić, żeby taki bodajże pierwszy tutorial, jak i co zrobić, żeby wszystko dobrze wyszło. Tak, to jest na przykład jak naprawić broń. Naprawia się poprzez położenie dwóch obok siebie, tak o to mi chodzi, prawda? I to jest broń. Szkoda, że jednak nie zrobili tego, że jak się położy na przykład, bo to trzeba postawić tutaj na samym początku, co nie? Znaczy tak o, żeby coś się utworzyło. Jeżeli postawi się kratkę niżej, to już nic z tego nie wyjdzie. To jest bardzo według mnie złe, ja bym chciał, żeby to poprawili. Ale za to, czekajcie, niech ja to tylko znajdę. Czy niech ja tylko coś zrobię, niech ja tylko coś wykopię. Czekajcie, zejdźmy sobie na dół. I ja wam za chwilę pokażę. Coś, co mi się teraz naprawdę, na co narzekałem w odcinkach i to dużo. Czekajcie. Naładujmy, naładujmy, naładujmy. Co jest, kurde? Albo mi się wydawało. Dobra. To jest chyba jakiś bug, bo tego tak raczej nie powinno być. Tak, to jest na pewno jakiś bug. No ale dobra, nie patrzmy na to, po prostu się zepsuje. Zawsze mogę wrócić do poprzedniej alfy poprzez po prostu odznaczenie tej opcji w Steamie i tyle. No więc tak, o co mi chodzi? Jak nacisnę teraz w sumie ten przycisk, to zbiorą się wszystkie itemy, które są w pobliżu. Nie wiem, czy trzeba, czy tak, trzeba trzymać przycisk, dobra, trzeba trzymać i wszystkie itemy w odległości 4 kratek zbliżą się do mnie i będą automatycznie do mnie tak jakby wchodziły, prawda? Czyli zbierały się, tak jak to w Minecrafcie zbierały się automatycznie, tutaj zbierały się po prostu przez przytrzymanie klawisza E. To jest bardzo przydatne, na to ja naprawdę sporo narzekałem i teraz mi się to bardzo, ale to bardzo podoba. Dobra. Wiem, że dodali też nowe itemy, które można przerobić na skarb metal. Nie wiem dokładnie jak one się nazywają, jakie one są, ale dodali, to wiem. <laughs> To beznadziejnie wygląda, Jezu. O matko. Dobra. Czekajcie, może sobie zostawimy w sumie itemy, których nie będziemy używać i pójdziemy na nowy biom, co o tym myślicie? Jest, jak już mówiłem, są nowe stacje, są nowe... Nie wiem, coś wiem, że jest z armią są itemy jakieś od armii, od normalnej armii, takiej wojsko itp. Itd. Więc ja... Oj, nie ten klawisz nacisnąłem. <laughs> I ja chcę zobaczyć, jak to ogólnie będzie... A, kurde, ja wywaliłem? Nie, gdzie ja to włożyłem? A, na ten, dobra. Ale widzicie, nawet ten cały wszystko wygląda normalnie inaczej. Teraz poprzez naciśnięcie R w skrzyni wbierzemy wszystko do środka. Tylko ciekawe, jak włożyć to wszystko potem z powrotem, prawda? <laughs> Nie, muszę, czekajcie. Nie, tak nie. Dobra, tutaj pisze 0. Coś się I tutaj też pisze 0. <laughs> O matko, dobra, widzę kolejny błąd tak naprawdę, widzę błąd. Było tego 5, to były 2, jest 0. No dobra, to widzę, że jest błąd i to postaram się tak jakby zgłosić tam do nich. Czyli co, jak teraz tak, aha, czyli to po prostu nie istnieje, jak się kliknie kółkiem myszy, to po prostu wtedy jakby wszystko znika, przedmiot znika po prostu. Dobra, zostawmy to, co naprawdę nam nie będzie potrzebne, czyli kolce. Weźmy tylko jakąś broń. Nie mamy już w sumie, zużyliśmy całą benzynę na <laughs> jeden raz w sumie, na jedno takie wiercenie. Trochę niefajnie, trochę bardzo niefajnie. No ale dobra, no to jest alfa, tutaj wszystkiego można się spodziewać. Pójdziemy, zobaczymy, co będzie dalej. Ja się boję jednak o shotguny, bo nie wiem, czy jeżeli ja teraz przeładuję, no właśnie, zużyję mi... A nie, w sumie to jest też coś, na co narzekałem, co mi bardzo nie pasowało. Albowiem teraz jak chcę przeładować, to bierze tyle amunicji, ile jest potrzebnych. Tak przynajmniej to wyglądało. I to w sumie mnie cieszy, tak jakby nie patrzeć. Wiecie, to mnie cieszy, bo takiego realistycznego czegoś mi właśnie brakowało. Dobrze jest. Dobra, idźmy w takim razie na... Czekajcie, bo tu leci do mnie ten zastrany ziomek. Dobra, nie, idźmy dalej. Idźmy sobie do góry, czyli tą stronę, tak? Tak, tą stronę. Zobaczymy, gdzie dojdziemy. Mogę biegać? Mogę biegać. Myślałem, że mi nie biegnie, bo tak jakoś dziwacznie biegł, że tak powiem. Bardzo dziwacznie biegł. On bardzo dziwacznie biegł, bardzo, bardzo dziwacznie, tak. Zgadzam się. Zgadzam się z samym sobą, bardzo dziwacznie biegł. No ale co jeszcze nowego dodali? Zmienili trochę receptur. Na bodajże Irona zmienili recepturę. Dodali receptury na broni. Na bronie. Kurde. A dobra. Dodali receptury na bronie. Dodali recepturę jeszcze na coś innego, czekajcie. Na coś tam jeszcze, jest sporo nowych receptur, które dodali, tak wam powiem. <laughs> Nie jestem w stanie zapamiętać wszystkiego, sorry bardzo. Nawet jakbym wypisał, to i tak by mi to pewnie sporo zajęło, żeby to wszystko przeczytać. Jezu, mam czkawkę. Sorka. Co jeszcze? Dodali... Jak to się nazywa po polsku? <laughs> Apteczki? Nie, nie, takie apteczki, no chyba szafki takie na apteczki, no nie wiem. Apteczkowe szafki po prostu. Dodali apteczkowe szafki, które pewnie zazwyczaj, znaczy których będzie pewnie można przetrzymywać rzeczy, albo źle po prostu zrozumiałem to i dodali nie apteczkowe szafki, tylko dobra, nieważne. Tylko takie, wiecie, takie teczki, jak są na przykład w Left 4 Deadzie, takie teczki, być może o to chodziło, że takie coś dali. Zmienili też spawn potworów, jeżeli chodzi... Co to było?
O kurde. Coś jakoś dziwacznie to wyglądało. Zmienili spawn potworów, jeżeli na przykład jest gdzieś, powiedzmy, samochód, to obok samochodu, niedaleko samochodu, będą respiły się takie zombie jak na przykład psy. Psy i zwykłe takie chodzące po ziemi, nie wiem, jak to nazwać, crawlery, no po prostu crawlery i psy będą się obok nich respiły. Do domów, nie wiem, czy będą Matko, co tu się stało? Widać, że to jest... Może ja powinienem zrobić nową mapę zamiast tak naprawdę, cholera, grać na tej, którą miałem. Bo z tego, co widzę, to zbytnio dobrze nie działa, więc chyba tak zrobię, wiecie? Chyba zrobimy sobie tak, że po prostu to jest tak, to jest telewizor, właśnie to jest nowe wyposażenie domu. Chyba że mi się nie zebrał. Nie zebrał mi się, na to wygląda. Chyba jednak, wiecie co? Wejdźmy sobie do menu, zróbmy nowy świat, bo z tego, co widzę, to tutaj to nic mi nie da, jeżeli ja... Poczekaj, zrobię tutaj Neskotolandia test, powiedzmy. To mi nic nie da, jeżeli chodzi o ogólnie, może zrobię długi dzień, żeby było dużo czasu. I może ogólnie nie będę wyłączał, bo są nowe też potwory, dali dwa nowe potwory. Jakieś tam opancerzone albo coś w takim stylu, nie wiem, takie wiecie, takie armiowe potwory też tak powiem, z których właśnie wypadają te itemki, także tak powiem, też tak mogę powiedzieć. O, jesteśmy w nowym biomie. Przynajmniej tak to wygląda jak nowy biom. Tu chyba to miał być biom inny. O matko. Nie wiedziałem, że samochód tak dużo może teraz pomieścić. O! Dobra. To akurat nic dziwnego. Trochę głupio zmienili ten wygląd tego tam. No, tego całego menu, ale teraz widać, że nie wszystko ma tak samo. O matko, Skarb Iron. Bo teraz można pewnie tworzyć... Wcześniej to był skarb co innego chyba się nazywało, nie jestem dokładnie pewien. O! No tak, przecież dodali też łuski, puste łuski, które zapewne będzie można napełnić kiedyś prochem i tak dalej. Do wszystkich kalibrów, do tam 9 kaliber, 9 mm i tak dalej, i tak dalej. Łuski, po prostu. Tak mi się wydaje, że o cholera, tak to się nazywało, fuck, źle, nie w tą stronę poszedłem. Ale nie, no tak mi się wydaje, że właśnie o to chodziło w tym. Mogę się oczywiście mylić i źle po prostu przeczytałem, ale tak mi się wydaje, że właśnie o to chodziło, więc sorry, jeżeli źle coś powiedziałem. Ale ja to tak zrozumiałem, że dali puste łuski, które będzie można zebrać z potworów ogólnie. Ogólnie tak o, po prostu zebrać. Prawda? Na hita nie zdejmuję, no niestety. No niestety. Gdzie to może być jakaś góra? Czy tutaj będą góry? Dobra, to w takim razie pójdziemy w tamtą stronę. Chciałbym zobaczyć ten nowy biom, jak to wygląda, bo to jest śnieżny biom. Nowe lokacje, no o to ogólnie chodzi, no wiecie, takie no właśnie. I chcę zobaczyć też tego Stone Axe i Sharp Stone, jakieś, no wiecie, takie ostre, ostre narzędzia, o to mi chodzi, no.
Receptury takie dodali. Na takie coś, o hunting knife i dwie butelki wody. Przydadzą się, bardzo się przydadzą. Oj, oj, dobra. O kurde, będziemy biec tam chyba wieczność. Mogliby w końcu dodać te samochody, naprawdę. Byłoby takie to... Ale pewnie, wiecie co? Wydaje mi się, że jak powiększą naprawdę sporo tą mapę, jak już będą tak cholernie dużą lokację i mapa będzie naprawdę cholernie wielka, to wtedy dodadzą samochody. I też tak sobie myślę, że zrobią coś w stylu DayZ, gdzie po prostu będą serwery, do których ludzie będą mogli dołączyć i sobie grać tak po prostu z znajomymi, można tak powiedzieć, prawda? I to by też było fajne, ponieważ nie musiałem wtedy grać sam, a grałem po prostu na multiplayerze, gdzie byłoby też o wiele, o wiele więcej innych ludzi. Co by było po prostu fajniejsze. O, akumulator nawet dodali. Nie wiem, do czego w sumie może się przydać się akumulator, ale pewnie, może nawet jeszcze zastosowania nie ma, ale pewnie kiedyś będzie miało. Nie da się powiedzieć, że nie. Dobra, potem naprawimy sobie broń. Czy tutaj coś jest? Czekajcie, tak, są te breakdown weapon. Nawet nie wiedziałem, że tak się da. Place weapon on output grid to serve parts from it. Naprawdę? Czekajcie. Nie, poczekajcie. No bez jaj! Można zamienić bronię na Scarp Iron. A Scarp Iron, czekajcie, może nie będę na razie tego robił, jak znajdę jakąś broń, która mi nie będzie mi potrzebna, to wtedy to zrobię. Póki co naprawię sobie broń. No proszę, nawet jest dźwięk naprawiania broni. Bardzo ładnie, bardzo, bardzo fajnie dodali, bardzo fajnie, że dodali te dźwięki. Bardzo mi się to podoba. Bardzo, a czekajcie, zobaczymy, czy to działa ciągle z tym. Tak, ciągle działa, niestety. Dobra, to nie będę się tym bawił póki co. Po prostu pewnie sami to zauważą w końcu, że kółko myszy psuje po prostu itemy tak jakby. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, jesteśmy już bardzo blisko tego nowego bioma. Ja mówiłem, ktoś mi jeszcze to w poprzednim, nie, w poprzedniej alfie, jak przedstawiałem poprzednią alfę, to powiedział mi, że miałem to robić na tym cheat mode. Ale pomyślałem, kurczę, nie, mówię, nie ma tutaj tak dużo itemów, które dodali, które warto byłoby tak po prostu pokazać. Mogę jeszcze w ostatniej chwili tak jakby wejść, zobaczyć i na przykład te stone axe itp. Itd. To mogę wam pokazać akurat na tym cheat, ale bioma chcę zobaczyć sam, sobie do niego dojść i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Będziemy musieli chyba zmienić normalnie ten świat, no, tą Neskotolandię całą i zrobić po prostu dom jeszcze raz od początku. Znaczy w sensie ja go zrobię sam, żebyście wy na to nie musieli patrzeć, żebyście się nudzili, żebyśmy zaczęli po prostu w tym samym momencie, tak samo jak zrobiłem to tam, nie wiem, kiedy indziej, jak nagrywałem któryś tam raz i mi się też tak zrobiło, że mi się, no to w sumie to jak w 10. odcinku bodajże to było. No gdzie jest ten do cholery biom nowy? No przecież jesteśmy już naprawdę blisko. Góra tutaj powinna za chwilę się gdzieś zaczynać. Nie mogę po prostu, no. I dziwne tak naprawdę, że tutaj nie ma w pobliżu nigdzie. A nie, tutaj są domy, dobra, to nieważne. Myślałem, że nie ma nigdzie w pobliżu domów. Jest 11, strasznie wolno leci czas. Sobie podajże, ile? 40 minut, 30 minut wybrałem dzień? Czy jakoś tak? Potem się to najwyżej zmieni. Weźmy, dobiegniemy sobie wszyscy szybciej. Dawaj.
Mógłby zrobić... O, teraz pije automatycznie, jak się naciśnie. A w sumie może wtedy też nie trzeba, bo no w sumie chyba wtedy też nie trzeba. Ja trzymałem zawsze, jak piłem coś. I myślę, teraz przytrzymałem trochę za długo i mi wypiło po prostu wszystko. O. Albo nie to, co ja mówiłem o łuskach, że można znaleźć puste łuski, tylko po prostu zmienili wygląd dla łusek. I tyle. To by miało też w sumie dosyć spory sens. Czekajcie, chcę to zobaczyć. <gasps> Nie, już rozumiem, już teraz naprawdę rozumiem. Zapewne jest tak, że są magazynki i są po prostu zwykłe naboje. I pewnie to... Czekajcie. Tak, dokładnie. Czyli teraz to działa jako naboje. Jeżeli wystrzelamy 4, a mamy na przykład 20, no to wtedy zabieramy 4 z tych 20 i reszta zniknie. Znaczy i te 4 znikną, a 20 zostanie, powiedzmy. Znaczy, no matko, nie wiem, co ja już gadam po prostu, no. Ale rozumiecie chyba, prawda, o co mi chodziło. Tak samo teraz, chociaż tam to w sumie nie wygląda jak łuski tak naprawdę, znaczy jak naboje i pojedyncze, tylko potrójne w tym shotgunie całym. Patrzcie, widzicie, to wygląda bardziej jak potrójne, czyli powinny być 3 naboje tak naprawdę, a nie jeden, czyli jestem trochę zwalili według mnie. No ale co tu poradzić, no tak sobie chcieli i tak zrobili. O Jezu, już niby jesteśmy blisko, no biegnę i biegnę, no. Ale zawsze przecież mogę sobie przecież ciągle, no chyba sami rozumiecie, prawda? Czekajcie, może dodaję coś jeszcze tutaj. Scrub brass, co to jest? Place brass item on crafting grate to... Aha, czyli brass, co to jest? Nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy tak naprawdę brass. Brzmi to prawie jak trawa, jak grass, ale nie, to nie jest grass, to jest brass. Brass, jaki las, normalnie las jest brass i normalnie tu zaczyna się śnieżny biom, ludziska, w końcu doszliśmy. Pójdziemy na górę, zobaczymy, co jest na górze. Ciekawe, jaki będzie dźwięk na śnieżnym biomie. Czy w ogóle jakiś będzie. Tak jest, taki bardziej jak ze Slendermana. Taki mroczny, taki ponury, jak w Rosji. <laughs> Chciałem powiedzieć i w sumie to powiedziałem. Nie wiem, tak w filmach od razu mi się skojarzyło, że jakiś, nie wiem, reaktor, co nie, i taki ten do mierzenia, jaka jest promieniowanie, takie. Ostatnio widziałem ten film, jak to się tam nazywał, o Czarnobylu, że wybrali się do Czarnobyla i tam zgubili się jakby, co nie. Tak, taki sam dźwięk, tak tutaj o czasami jest. Że jak tam miał taki do mierzenia tego całego tam, o! O, takich jeszcze, o widzicie, o tym właśnie mówiłem, że... O tym właśnie dokładnie mówiłem, że randomowe spawny samochodów, gdzie pojawiały się crawlery, jak i psy i ogólnie wszystko to, co miało się pojawiać, o czym mówiłem. No i właśnie to miałem na myśli. Teraz widzicie dokładnie, co miałem na myśli. Psy zapewne dlatego, że czasami ludzie w samochodach noszą psy po prostu zwyczajnie. Tak zgaduję, że tak to, o to w tym chodzi.
A ludzie dlatego, że po prostu byli ludzie, prawda, i sobie zginęli, no. Proste, proste jak drut. Bardzo, bardzo ładny Ty, naprawdę dobre, dobre, proste jak drut. Nie wiem, czy tak się mówi. Mówi się tak? Nie wiem. Proste jak drut. Proste jak co może być proste? No drut jest prosty przecież. <laughs> To ma sens. Moje powiedzenie ma sens. Oho, puchary jakieś. To pewnie można przerobić na... To jest brass item. Ja to, czekajcie, ja to położyłem. Ale brass to w takim razie znaczy co? Brąz? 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 W takim razie to jest brąz, dobra, czyli brąz, okej. Rozumiem. To ma w sumie dosyć sens, nawet troszeczkę brzmi jak brąz, brass, brąz, prawda? O matko, kiedy do tego domu? O, to jest chyba stacja. Tak, to jest stacja benzynowa, bez wątpienia. Tak, to jest stacja benzynowa, bez wątpienia. Oż ty w dupę, ile psów. Jezu, ile psów. O, fuck. Więcej psów tam nie było, prawda? Więcej psów być nie mogło po prostu. Dawaj, piąteczka i lecimy. Jeden. Dwa. Dobra, o, czekajcie. Tak, nowe zombiaki, popatrzcie, oni są zamrożeni. Są zamrożeni po prostu, no. Bez jaj, są biali. <laughs> Ja, jakie normalnie śmieszne. O kurde, dobra, tam na razie wolę nie wchodzić. Bierzemy sobie beczki. Nam się w sumie przydadzą. Ten też ale śmieszny, taki kurde, nie wiem, kowal jakby, co nie? <laughs> Dobre, dobre, to naprawdę fajnie wygląda. <laughs> Podoba mi się, ludzie, podoba mi się ten. A to akurat już, to tylko dwa dodali chyba, tak mi się wydaje. No dobra, w sumie nie, naprawdę śmiesznie to wygląda. O matko. Dobra, wezmę sobie łóżko jeszcze, może się przydać kiedyś. Latarka w sumie mi się nie przyda, ale... O, dodali nowe okno. Popatrzcie, nowe okna. Też dosyć ciekawe. Też dosyć ciekawe wygląda. Tak, bez wątpienia sporo nowych rzeczy. Fuck, dobra, lepiej wolę tam nie wchodzić, wiecie. O matko! O kurde, pies. Dobra. No, czyli to jest właśnie nowy biom, o którym mówiłem. Mówię, to są pewnie same jakieś takie budyneczki, które... Jeszcze chcę wam pokazać jedną rzecz tak naprawdę. Teraz wam to przewinę, bo chcę wam pokazać jeszcze wyposażenie w domu, które możecie znaleźć. Co możecie znaleźć w domu, o ile możecie znaleźć. Więc ja wam przewinę, za chwilę zobaczymy się, jak już będziemy tam na miejscu, prawda? Usłyszymy się, nie zobaczymy.
O, właśnie ludzie, popatrzcie, to jest pole namiotowe żołnierzy i o tym właśnie też mówiłem, że... O kurde, Jezu. Że tutaj mieli być chyba ogólnie nowe moby, ale to z tego, co widzę, to po prostu to tak chyba nie działa i to nie o to chodziło. Ale tutaj możemy znaleźć nowe przedmioty jakieś. O matko, chyba miny tutaj normalnie są jeszcze rozłożone. Tego się w sumie bałem. Że jak przyjdę do takiego miejsca, to będą miny. Tak, teraz wszystko ma swój jakiś tam styl, w jakim możemy rozłożyć te itemki. Nowe przedmioty, z tego co widzę, tak, jest nowy przedmiot, który się rozpada od razu, jak się go weźmie. Więc no, to jest dosyć ciekawe, dosyć ciekawe. Na pewno będziemy coś sobie... Wow, nowe rzeczy w sumie. Czyli jednak nie ma magazynków, a są po prostu są po prostu itemy, prawda? I nowe itemy po prostu zwyczajnie. O kurde, nie zapomniałem, że one mogą wchodzić po drabinie! Nowy materiał czyżby? Czy to mi się tylko wydaje, że to jest nowy materiał? Nie, to jest zwykły materiał. Dziękuję. A co możemy znaleźć w środku tego czegoś? Ciało i łóżko, a w innym, na przykład w tym dużym... No dobra, w sumie w dużym nic nie ma tak naprawdę. Opa, dobra. To też jest zapewne, to też jest nowe. Pustaków nie było. Tutaj to chyba było. Jezu, miny, dobra, lepiej nie ryzykować. Tu też będą miny? Tak, cholera, miny będą wszędzie tak naprawdę, dobra. Będziemy patrzeć pod nogi, to zobaczymy. Ale już wiecie, że jest też nowe pole minowe. <laughs> Coś, co urozmaici nam o wiele rozgrywkę. Teraz będziemy mogli zginąć na każdym miejscu. W każdym miejscu, w każdym czasie, kiedy chcemy, prawda? Nowe, jak to się tam nazywało? Boksy od po prostu zwyczajnych żołnierzy, którzy zostawili bazę, porzuconą bazę, albo się zamienili w zombie. Bardzo ciekawe. Nie powiem, że nie, nie da się powiedzieć, że nie, naprawdę. Pójdźmy jeszcze tam, zobaczymy, czy to może być jakiś dom, czy to... Nie wiem w sumie, co to może być. Szukam jakiegoś jednego domku, którym będą przedstawione nowe itemy, które znajdują się właśnie w tych domkach, prawda? Muszę to zrobić zanim jednak nie pojawi się tylko... Jak to się nazywa? Zanim jednak zrobi się ciemno i zanim skończy mi się jedzenie. To jest co? To jest jakiś przedziwny budynek. Duży budynek. To jest stok narciarski. Tak, właśnie, to też dodali. To jest stok narciarski. Bez wątpienia to jest właśnie... To jest bez wątpienia właśnie to, o czym też czytałem. To jest stok narciarski. Tak, dokładnie. I on jest dosyć spory. On się jeszcze chyba tam ciągnie trochę z tyłu. Tak mi się wydaje. Tak, on jest naprawdę dosyć spory. Chyba to jest stok narciarski. To miało w sumie sens tak naprawdę. Według mnie. Fuck, dobra, to jest zombiaki biegają. O, sople dodali. Wow, tego naprawdę tego o tym nie wiedziałem. Może jednak to... Nie, ale wiem, że mają... Gdzieś tu musi być stok narciarski. To wiem akurat. Może to akurat nie jest stok, ale to na przykład jest jakiś, nie wiem, bar albo... Wow.
WoW, nowa lodówka. Nowy piekarnik. Fuck! Fuck! Jezu, wystraszyłem się. Jeju. Dobra. Dobra. No ale wiecie, że są nowe budynki, nowe lokacje, nowe budynki, wszystko co nowe jest. Cały odcinek gadałem o czym w ogóle praktycznie... W sumie nie wiem, co miałem powiedzieć, szczerze mówiąc. No widzieliście już nowe rzeczy RTV i AGD, prawda? Czyli nową lodówkę na przykład. Jeszcze jest telewizor i coś jeszcze tam dodali. Nie pamiętam dokładnie co, nie jestem w stanie wszystkiego zapamiętać, sorry. Obrazy, paintings, właśnie, o to też mi chodziło. Obrazy, telewizory i takie tam różne sprzęty inne, fajne. Po prostu, no dużo dodali i z tego powinniśmy się teraz najbardziej cieszyć, bo będzie bardziej urozmaicona rozgrywka. Więc ja, tak jak mówiłem, założę sobie nowy świat, zrobię go sobie na spokojnie, albo może na live zrobię, o, dobry pomysł. Dobry pomysł, dzisiaj na live zrobię nowy świat, w którym wybudujemy dziurę i w którym będziemy się trzymać w kolejnych odcinkach, po prostu. Po prostu zwyczajnie. Więc ja się teraz z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, był dosyć długi, bo to nowa alfa w końcu. Fuck, dobra, więc na razie, cześć i pa i widzimy się już w następnym odcinku, czyli w wtorek. To tyle, pa, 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 pa.